Teresa Lewańska funkcję sołtysa we wsi Leszczynek sprawuje od trzydziestu dwóch lat. Pani Teresa, jak inni sołtysi z gminy Kutno, nie zgadza się na propozycję wójt Justyny Jasińskiej, która chce połączenia sołectw.
Na dzień dzisiejszy mam trzysta sześćdziesiąt cztery osoby, a przy połączeniu, jaka, jaka była propozycja do Leszczynka, miejsce, sołectwo Piwki, Boża Wola i Grabków, miałabym tych mieszkańców dziewięćset sześćdziesiąt. dziewięćset sześćdziesiąt osób to jest jednak dużo, bardzo dużo. Nawet rozdać nakazy na podatek.
My jesteśmy blisko ludzi. Ja na przykład wiem, że są dziury w drodze, że trzeba załatać, że to, czy tamto. My to zgłaszamy. Na przykład zgłaszałam projekty, żeby na miejscu wyburzonej świetlicy, która ma być, żeby powstała jakaś altanka, plac zabaw.
Dlatego nie chcę, bo mieszkańcy nie chcą. Oni mają swoje wsie, swoich sołtysów, swoje ma- małe państwo, po prostu małe państwo, mała polskość. I sołtys, jak ja mówiłam, sołtys był już od iluś lat, od kilkudziesięciu czy tam więcej. I chciałabym, żeby ta tradycja, ta tradycja po prostu została. I żeby szanować sołtysa. I sołtys jest takim powiernikiem wsi z gminą. I nie zastąpi tego internet, nie zastąpi tego Facebook, nikt nie zastąpi, tylko my wiemy, ta nasza mała społeczność, wiemy najlepiej i działamy dla tej społeczności.
Przeciwko temu pomysłowi są mieszkańcy gminy.
Nie wyobrażam sobie życia bez sołtysa u nas na wsi. No bo y, kto zna lepiej ludzi tu z tej wsi, jak nie nasz sąsiad, te sołtys. No weźmy teraz, niech przyjdzie no, z Woźniakowa, czy nawet gdzieś, no skąd tam jeszcze może być, z Grabkowa czy skądś. Czy on tu zna nas? On tu nie zna y, nas, kto tu potrzebuje jakiejś opieki, kto jest samotny, żeby mu pomóc w czymś. Nie, to nie będzie tak, jak jest teraz.
Po prostu załatwia, pomaga. Z tym, że no, słyszałam, że mają być sołectwa połączone i tego sobie już nie wyobrażam. No bo dajmy na to, lekarz przyjmuje dziesięciu pacjentów, jest dosyć, a tu będzie musiała obskoczyć tysiąc mieszkańców, jak da radę? Nie, to jest, to jest nierealne wręcz. I właściwie czemu to ma służyć?
Temat łączenia sołectw został zapoczątkowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Po konsultacjach z mieszkańcami okazało się, że zdania są podzielone. Wówczas zawieszono dalsze działania. Po trzech latach temat ten z powrotem powrócił na sesję. Okazało się, że na trzydziestu jeden sołtysów dwadzieścia osiem jest przeciw.
Większość osób, jeszcze raz bardzo proszą i my tu prosimy Państwa radnych, żeby pozostawić te sołectwa w ilości trzydzieści jeden, takie jak od wielu, wielu lat.
Sołtys wsi to jest tradycja, polska tradycja. I dzisiaj wykopywać tą tradycję, wyrywać z korzeniami, no radni, zastanówcie się.
Radni na samym początku zdjęli ten punkt z obrad. Po rozmowach z przedstawicielami sołectw wójt wycofała się z pomysłu.
Kończy się teraz kadencja sołtysów. Ona trwała od dwa tysiące dziewiętnastego roku i ten rok jest rokiem kończącym. Gdy skończyły się konsultacje z mieszkańcami dotyczące właśnie uchwalenia czy tej zmiany, podjęcia decyzji co do zmiany do trzynastu sołectw, wówczas była dwuletnia kadencja, było to w trakcie kadencji, więc uważaliśmy, ja również się z tym zgodzę, że w trakcie kadencji nie powinno się prowadzić takich zmian, a można wrócić do tematu pod koniec kadencji. Teraz ten okres jest, jest okres planowania budżetu, jest okres, kiedy można powrócić. Tak się też stało, więc w poniedziałek tutaj wspólną decyzją komisji, a w szczególności Komisji Budżetu, która też była inicjatorem tego pomysłu zmiany sołectw, liczby sołectw, spotkaliśmy się z radnymi, podyskutowaliśmy. Przewodnicząca w zaproszeniu na sesję wprowadziła oczywiście odpowiednie uchwały. No ale temat na tyle jest gorący, na tyle jest istotny gdzieś w pewnym gremium naszych mieszkańców, że dzisiaj zostało to zdjęte z porządku obrad. No i myślę, że tak definitywnie zdjęte, że zostanie liczba trzydziestu jeden sołectw. Nie będziemy, myślę, że już wracać do, do tego tematu łączenia, chyba że będą jakieś nowe okoliczności. I przeprowadzimy wybory sołeckie w styczniu, tak jak jest to planowane, w tej liczbie sołectw trzydziestu jeden, która jest. A mam nadzieję, że będziemy motywować naszych, naszych sołtysów, tak, naszych mieszkańców Rady Sołeckiej do tego, żeby angażowała się, czy interesowała się, tak jak to nadal czynimy, tymi propozycjami skorzystania z finansowania zewnętrznego, czy z grantów sołeckich, czy właśnie z naszych budżetowych środków, z inicjatywy lokalnej, czy Funduszu Współpracy z Organizacjami Pożytku Publicznego, aby więcej się działo w naszym obszarze społecznym, aby mogli oni też z własnym udziałem zrobić coś dla swojej społeczności.
Ta wiadomość ma uspokoić mieszkańców i zapewnić, że gmina nie planuje żadnych zmian. Funkcja sołtysa znana jest w Polsce od dwunastego wieku, a więc ma wiekową tradycję mocno ugruntowaną w świadomości mieszkańców wsi.